Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na serię filmów o czasownikach modalnych i ich dwóch obliczach, a właściwie dwóch funkcjach: funkcji modyfikacji naszego spojrzenia na świat i funkcji modyfikacji samego świata. O tej pierwszej była już mowa w filmie Alien vs. Predator, jeśli ktoś z Was pamięta. Natomiast na czym polega ta różnica, niech Wam spróbuję wyjaśnić krótka historia dwóch sąsiadów. Jeden sąsiad idzie klatką schodową z wielkim bukietem kwiatów. Spotyka go drugi i z podziwem mówi: Pan to musi kochać swoją żonę. Na co drugi sąsiad z rezygnacją odpowiada: Oj, muszę, muszę. Zostawię Was na chwilę, żebyście przemyśleli znaczenie tych dwóch funkcji i pójdę kręcić kolejne filmy o czasownikach takich jak must, ought to, should, can, could, may, might, will, shall. Do zobaczenia w następnych historiach.